Witam, z tej strony SpartanZ, a to jest kolejny update w skillu. Zapraszam do oglądania. No to wchodzimy w rynek kapsuł i pierwszą rzeczą, jaką widzimy, jest nowa Suprema UMP 45 Skull Supreme. O, widzicie tutaj, co macie oprócz tej Supremy do wygrania. Następna jest CZ700 Naga. Kolejne są bronie ESL League 2015 i o dziwo bronie z ESL-a tutaj mają EOTC, więc trochę dziwne, nie? Oto jedziemy dalej. Kolejny jest SP Snow FX Box, no to za SP możemy kupić kapsułkę z takimi oto broniami. Ładny kamuflaż Snowfall FX do wygrania. Ja kupiłem 12 i oczywiście spraye poleciały, bo co by innego. Następną rzeczą, tym razem w sklepie, jest Camo Cleaner, no to po prostu możemy sobie zdjąć spray z broni. Dodana została nowa postać Valvet za 299 cashu. Ma podwyższony expo o 40% i SP też o 40%. Kolejną rzeczą jest maska Rudolfa. Obłąkanego Rudolfa, o tak to się nazywa. Następnie jest jednokolorowa nazwa klanu. Możemy sobie zmienić nazwę, to znaczy nazwę, zmienić kolor nazwy naszego klanu, jak sama nazwa wskazuje w sumie. Można kupić to na 7 dni lub na 30 dni. Bronie tam też świątecznie było widać. No i stąd to wszystko. Teraz przejdziemy do eventów. Także pierwszy event polega na tym, że będziemy się logować codziennie przez ileś tam dni. Do wygrania jest 6 ukrytych jakichś tam przedmiotów. VIP na 3 dni, podwójny dopalacz i 7,5 tysiąca SP. Następny jest brzeg rzeki, wystarczy ukończyć 5 razy i tu widzicie nagrody. Po 25 uśmierceń trzeba, o tak. Następnie jest wygrać Team Deathmatch 5 na 5 20 razy. Pewnie z rzędu nie, albo w sumie z rzędu chyba można. Snowball misja, no to Snowball Fight wygrać zapewne.
Tak czy nie? Zaraz się okaże. Ale dwa spraye są do wygrania na zawsze. Tak, trzeba wygrać. Trzeba wygrać. Następny jest Hexa League 2. Zapewne też trzeba będzie wygrać, tak. Także 8 wygranych i nagroda wasza. Kolejne to jest 100 uśmierceń bronią ARX Rider Special. No i tutaj 100 uśmierceń trzeba na Blastingu, Team Deathmatchu i czymś tam jeszcze. No Blasting Special to tam losowe nagrody jakieś, Convoy Special to tu macie. CZ700 Naga 75 uśmierceń 5 na 5 Team Deathmatch, Blasting lub Seizure. Ogólnie do wygrania jest 5 spray na zawsze, także powodzenia w robieniu eventów. Cześć.